Czemu ty stękasz już?
Zjeść coś.
Bo jemy kebaba na śniadanie.
Mięśko miesiana, siosik miesiana.
Przebrałam sobie już te buty. Spodnie to jest w ogóle dramat.
Spodnie są dziwne.
Spodnie to jest w ogóle dramat. Jest okej, tylko chyba nie dla mnie. To są najwygodniejsze klapki, jakie w życiu miałam. Witam was cieplutko. Łukasz mi przyniósł buty. Bo słuchajcie, ubrałam te klapki moje. Gdzie je mam dać? Tutaj stój do ciebie. Ubrałam te moje klapki nowe, te czarne, które już mam brązowo-bordowe, które dla Łukasza są lambadziarskie.
Proszę.
I normalnie mnie obciera ten pasek, ten od Japonki między palcami. I nie wiem, czy mnie nie obetrze, a musimy dzisiaj dużo będziemy chodzić. <clears throat> Jedziemy do galerii, zrobić takie zakupy przedwyjazdowe. Zresztą tak jak wam mówiłam, tam jakiś Łukasz coś do ubrania potrzebuje i ja sobie zamówiłam spódnicę na wyjazd, ale do odebrania będzie dopiero po 13. Ale to mnie też poinformują, w sklepie będzie do odebrania. Musimy pojechać do Costco zatankować. I gdzie była trzecia destynacja? Czemu ty stękasz już?
Zjeść coś. Bo to jest, nie chcę się tam jechać. To jest w ogóle w odwrotnym kierunku.
Tobie się nic nie chce.
Nie chce mi się tego, czego mi się nie chce. A to, co mi się chce, to mi się chce.
No to nie wiem co.
Niż? No.
To powiedz, co ci się chce.
O.
I musimy gdzieś coś zjeść. Do Gregsa jeszcze.
Najpierw trzeba zatankować, bo się włączyła rezerwa.
No, aha.
Zapaliła wczoraj.
No dobra, no to jedźmy. Słuchajcie, ile tu się dzieje u nas w mieście, to jest po prostu niepojęte. Miał być Shawn Mendes dzisiaj w ogóle, ale kancelowany, ale kupa ludzi tam szła młodych, poubieranych na jaskrawo kolorowo i ja nie wiem, czy oni wiedzą, że anulowali im koncert.
Nie.
<laughs> Może przed chwilą anulowany, nie wiem. A tu teraz było zaplecze cyrku i chyba, nie cyrku, tylko o! Wesołe miasteczko! Ja pierdzielę!
No ten młyn taki spory, nie?
Co ty gadasz, że tu... A co to jest to crazy coś tam
No taki roller coaster.
A od kiedy tu? Tu nigdy nie ma, bo tu już jest galeria nasza, tu nigdy nie ma miasteczka, Łukasz, nigdy tu nie widziałam miasteczka. Wiesz, ile parkingu jest zabrane?
Było coś raz.
Nie będzie gdzie zaparkować.
Tam nigdy nikt nie parkuje. Tam nigdy nikt nie parkuje, bo to jest daleko od wejścia, to jest od strony restauracji.
To jest daleko, no. Jezu, ile tu się dzieje, Łukasz, my nic nie wiemy.
To już wiesz przecież.
No już wiem.
Ty też.
Zamawiamy jedzonko. Tak wyglądają kebaby. Jemy kebaba na śniadanie. <laughs>
Czyli ty też chcesz tutaj?
Nie wiem, czy ja chcę meal. Meal?
Nie wiem.
Czy chcę tylko kebaba? Nie wiem, jak duże są te kebaby w sumie.
Nie licz, że są jakieś strasznie duże.
Dobra, weź mi meal. A co to jest to obok? Cofnij.
Nie, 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 tu.
Tam na dół, na dół. Co to jest oto po prawej?
Nie wiem.
Kalorie kebab?
Nie wiem.
A ten jaki różowy, weź rękę. <laughs> Dobra, weź mi też miel.
Spoko.
Tam już się robi nasz kebab. Wzięliśmy sobie po zestawie, słuchajcie, nie mieliśmy nic w domu, bo nie mieliśmy nic do jedzenia na śniadanie. Tak naprawdę, no jak jesteśmy w galerii, no to tu jest w ogóle bardzo dużo restauracji. Taco Bell, Let's Sushi, Subway oczywiście, tu jakiś Jollibee, KFC, Pizza Hut, tak, Five Guys, no wszystko jest.
Trzeba tam zobaczyć.
Mamy, Łukasz ma spicy, ja mam garlic sauce.
Ale czadowy.
Frytki w ogóle są ekstra, przepyszne frytki.
Ale w ogóle są niesłone.
I tak,
Zero soli mam. Nic kompletnie.
no to fakt, ja myślałam, że tylko ja nie czuję, bo ja zawsze nie czuję soli. A tak wyglądają kebabiki. Pokaż, masz takiego samego? Też masz taką bułę grubą? Ja mam grubszą bułę. Dobra, zajadamy.
No dobra.
Jedzonko przepyszne. Nie wiem, czy mnie będzie słychać, bo jest strasznie dużo ludzi. Przepyszne. Polecamy wam ten właśnie German Döner Kebab. Przepyszne. Wielkie pycha. Jesteśmy tak najedzeni, że nie chce nam się teraz chodzić. Poszlibyśmy do domu.
Za bardzo, jak bardzo. <laughs> Za bardzo. Ale było naprawdę dobre.
Za bardzo. Ale było naprawdę pyszne.
Wszystkie elementy kebaba były dobre.
Tak.
Sosik, mięsko mieszane.
Nie wiem, czy cię słychać. Nie wiem, czy nawet mnie słychać.
Naprawdę super. Chrupiąca buła. Wszystko było spoko.
Tylko wiecie co? Sos, jak sobie weźmiecie czosnkowy, ten garlic, to <laughs> spodziewajcie się koperkowego. <laughs> Bo jest nim tyle koperku, że naprawdę czuć bardziej koperkowym niż czosnkiem.
Ale sosik spicy wymiata po prostu.
Ale spicy przepyszny. Mi też strasznie smakował ten spicy właśnie.
Mięśko miesiana, sosik miesiana
Tak, mięsko mieszana, sosik mieszana. Wszystko mieszane i pycha. I pyszna, zmrożona Pepsi. Chyba dawno nie piłam.
<laughs> i wracamy do domu. To by było chyba na tyle dzisiaj. <laughs> Wojaży.
Moja spódnica już jest do odbioru, <clears throat> także możemy odebrać, ale pójdziemy na koniec.
No to na piętrze, Chryste.
Ale to schodami wiedzie.
Kto tam się doczołga?
Jesteśmy w Sports Direct i mieliśmy kupić buty dla Łukasza, a ja sobie kupuję klapeczki. Takie adidaski. Bardzo ładne, bardzo zgrabnie wyglądają na nodze i w ogóle chyba je od razu ubiorę. Tutaj jest w ogóle więcej różnych modeli, to są inne, widzicie? One są inne trochę, ale też kurczę ładne. Przymierzę chyba.
Rano? Będzie pasowało do dni.
Fajna, ta jest fajna.
No.
Przyszliśmy do TK Maxa, słuchajcie. Ja byłam na dole na dziale damskim, ale nie ma nic, więc nic wam nie pokazywałam. Teraz jesteśmy na męskim. Łukasz wybiera tu jakieś koszule. Mamy kupione, co tam mamy kupione? Nic w sumie. Byliśmy w Primarku, ale zrezygnowaliśmy, bo była kolejka na godzinę stania. Dobra.
Tego nie biorę.
Dobra, chyba się udało. Łukasz ma tu jakieś zestawy, idzie przymierzać. Koszula zostaje z nami.
W ogóle smutne kolory, no ale takie są fajne.
No jakieś takie, no ale pasują, wszystko pasuje do wszystkiego, także Także tak, buty będziesz miał białe, najwyżej kupisz. Bo butów dalej nie kupiliśmy, słuchajcie.
No tak, takie zamierzam. Zobaczmy, co to jest, bo widzę, że...
O, właśnie, tu są jeszcze buty, to tu zobacz. No. I buty białe i będzie fajnie. No, trochę już spędziliśmy w tej galerii, ale dobrze zjedliśmy tego kebaba na początku.
To idę ten, nie?
Nie? Dobrze, idź. Ja tu zostanę, nie wiem po co, <laughs> gdzieś tu pochodzę. Ja tu będę na zniżkach, Łukasz. Czekam na Łukasza i słuchajcie, przebrałam sobie już te buty, bo strasznie mnie tamte obtarły, tak jak wam mówiłam, między palcami, więc w tych już chodzę. <laughs> Bardzo wygodne. Nie chcesz przymierzyć? <laughs> Zobaczcie, jakie buty. To nie są ten, to jest jak kołderka. Jak kołderka.
Jakieś
Łukasz bierze, wybrał, ale z tych wszystkich rzeczy tylko... Ale to jest Adidas, no właśnie, to jest najlepsze. Masakra, co? Tylko dwie rzeczy. Taką, to jest w ogóle świetne. Jakby to było damskie, na damskim dziale ja bym to też wzięła. Świetne, to jest takie cieniutkie jak koszula i taką drugą koszulę. Niestety mierzył spodnie, mierzył t-shirty. No, spodnie to jest w ogóle dramat.
Spodnie są dziwne.
Spodnie to jest w ogóle dramat. Są przedziwnie szyte, albo strasznie szerokie, albo tu za szerokie, tu za wąskie.
Dobra, tu nic nie widzę.
No. Także butów też Łukasz nie widzi. Jedziemy do innego TK Maxa na Kilner. No nie wiecie, gdzie to jest. <laughs> Dobra, jedziemy.
No.
Zahaczyliśmy też o funciak. Mamy 3 paczki do samolotu. Jedna dla mnie, jedna dla mamy i jedna dla Łukasza. Wzięłam wszystko, co było, już więcej nie zostało. Adapter na europejską wtyczkę dla mnie. A dla ciebie? A jak ty będziesz ładował telefon w domu? I picie.
O.
No właśnie. Dość, słuchajcie, dość, ale mamy zakupy. Nie wiem, czy tam coś widać. Wszystko chyba mamy pokupowane. Łukasz kupił spodnie w końcu w drugim TK Maxie, także też się udało.
Matko Bosko.
Mam zestawy do samolotów, mamy. No, muzykę mamy. Mamy klimatyzację, otwieramy okna. Jest taki upał, ukrop, jest 20 stopni, ale jest tak strasznie duszno. Także chyba wszystko mamy, prawda?
Klimatyzacja to dopiero zaraz jak.
Pojedziemy jeszcze do Lidla teraz kupić coś do jedzenia po prostu na później. Wróciliśmy, słuchajcie, i dobra. I ta spódnica z Nexta. No powiem wam, że jestem zawiedziona. Po prostu wzięłam za duży, ona jest za duża na mnie. Ona jest na mnie za duża. Ona powinna być dużo węższa. Wzięłam za duży rozmiar, wzięłam po prostu mój dziesiątkę. Ale no ona mi odstaje, wisi, zobaczcie. Nie, nie ta. Ona powinna być o tak, taka obciślejsza bardziej. No jeśli chodzi o długość, też by może mogła być trochę krótsza. Ja nie wiedziałam, że ona będzie plisowana też w sumie. No, wzór ma fajny, wszystko fajnie i super by mi się w niej jechało, bo tak jak wam mówię, mówiłam wam, że mam mieć te dni, więc byłoby mi po prostu bardzo wygodnie. Ona jest fajna, ona jest na podszewce. Zobaczcie, jest fajna podszeweczka. Także wszystko jest ok, tylko po prostu nie mój rozmiar. I chyba jutro pojadę ją oddać po prostu w sklepie. A nie wiem, zobaczę, może mają mniejszą na sklepie.
Albo zamówię mniejszą. W sumie jutro by była do odbioru w sklepie też. Nie wiem, nie wiem, co mam zrobić. Czy to zostawię? Nie wiem, ale wydaje mi się, że gdyby ona była troszeczkę węższa, to by było lepiej po prostu. A tak to ona jest taka, tutaj jest bardzo, bardzo luźna. No, ale tak wygląda. Fajna jest, powiem wam, że takiej długości jeszcze nie miałam chyba spódnicy. Może miałam? Nie, chyba nie miałam. Ale fajna jest, przewiewna bardzo, taka widzicie, zwiewna. Jak się idzie, to ona po prostu tak idzie razem z wami. <laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć. Jest okej, tylko chyba nie dla mnie, chyba nie na mnie. No nie wiem. Nie wiem w sumie. O dziwo ta długość jest taka w miarę spoko jak na midi, bo myślałam, że będzie bardzo krótka, bo jestem wysoka, ale nie jest bardzo krótka. No tutaj oczywiście, wiecie, wszystko wybacza, nic nie, wiecie, można się najeść i to też się schowa pod spódnicą, także ja też ją tutaj tak sobie wysoko dosyć wkładam, bo jakbym ją założyła niżej, tak na biodra, no to ona już się robi taka bardziej maxi. Widzicie, to już tak nie wygląda dla mnie dobrze. Przynajmniej na mnie. No, a tak właśnie jak mam ją wyżej, to chociaż nie wiem, im dłużej w niej jestem, to się bardziej chyba przekonuję. Nie wiem. Fajne jest, wiecie, jak usiąść, to fajnie sobie ją można zebrać i spokojnie sobie, no jest bardzo luźna i to jest fajne. Nie wiem, co zrobić, nie wiem i nie spytam was, bo już będzie za późno, jak pójdzie ten vlog. Już pewnie będę w Polsce. Także nie wiem, no po prostu nie wiem. Skarpetki. Ale i tak możecie dać znać, co sądzicie o niej. Bez względu na to, czy ją zostawię, czy oddam. Może zostawię, tak patrzę, nie, Łukasz mówi, że jest okej, że jest spoko. Nie wiem. Zobaczę się jeszcze na filmie, bo to też inaczej niż w lustrze. Słuchajcie, zostawię chyba tą spódnicę. Nie wiem, tak popatrzyłam, wiecie, i w przeróżnych, z różnymi bluzkami, takimi w serek, takimi t-shirtami zwykłymi. Body wezmę sobie jedno, takie na dłuższy rękawek, ale cienkie, nie będę brała żadnej bluzy, kurtki, ani nic takiego. Dosłownie tak lecę, tak wracam, tak będę w Polsce. Wezmę sobie, tak jak mówię, tylko na ramionczkach, na przebranie, jakiś t-shirt i tyle. Wzięłam sobie teraz kąpiel. Spodnie wiszą moje z pracy. Wzięłam sobie teraz kąpiel, poleżałam w wannie, wymoczyłam się, słuchajcie, zrobiłam sobie stopy, tam wiecie, tarka i tak dalej i siądę sobie, zrobię paznokcie u stóp i u rąk zrobię jutro, ale chyba i tu, i tu wybiorę ten W7, czerwony lakier. Taki, wiecie, klasyczek, to jest Pillar Box Red. No, chyba ten sobie zrobię. Także siadam robić paznokcie, zanim mi się zrobi ciemno. Jest jakoś przed 20, nie wiem, 19:40 chyba. Ech, także tak minął dzień. I jutro kolejny dzień, jutro jedziemy do dużej Asdy po zakupy takie jedzeniowe, wiecie, dla mnie na 3 dni, dla Łukasza normalnie na tydzień.
I po koszulki, bo tą koszulkę, którą miałam... W co ja dzisiaj byłam ubrana w ogóle? Nie pamiętam. Tak, w tą koszulkę, którą miałam na sobie dzisiaj. Ta koszulka jest właśnie z Asdy, ona jest świetna, ona ma takie bardziej wycięte plecy, fajna, bardzo ładna jest i bardzo fajna. I chcę sobie kupić taką jeszcze może jedną, może jeszcze jest jakiś t-shirt i Łukasz też musi sobie t-shirt jeszcze tylko dokupić, a w Asdzie są naprawdę bardzo fajne z tego George'a ubrania. I my tam właśnie często kupujemy i wiemy tam, że tam są rozmiary dobre, rozmiary są na nas i tak dalej. Butów Łukasz nie kupił, kupił je przez internet, Reeboki takie i słuchajcie, <laughs> będzie teraz stres przez ten tydzień, czy one dojdą w ogóle, bo 3 dni mają na wysyłkę, a potem do 7 dni mogą nawet iść, zależy od kuriera. No a Łukasz no nie zdąży, jeżeli on mają dojść pomiędzy tam którymś tam siódmym, szóstym czy siódmym, a dziewiątym, jakoś tak, a Łukasz 8 leci. Więc mogą nie dojść, bo jak liczyliśmy, jeżeli oni wyślą je w środę, czyli tego trzeciego dnia maksymalnie wysyłki, no to potem zostaje 3 dni robocze, żeby one doszły do poniedziałku. No, także nie wiemy, co z tymi butami będzie, zobaczymy po prostu. Ja biorę moje superstary do tej spódnicy, fajnie to wygląda i tak będzie dobrze. Te klapki, słuchajcie, z Adidasa, które kupiłam, co widzieliście, te z paseczkami, to są najwygodniejsze klapki, jakie w życiu miałam. One są tak super wyprofilowane, mają taką jakby taką górkę przy podbiciu. No po prostu ja w nich chodziłam i normalnie nie czułam, że chodzę. <laughs> Super, są świetne, tylko obdarły mnie... Tutaj jak macie duży palec, to jak macie duży palec, to tutaj mnie obdarły, tak przy, wiecie, na stopie poniżej tego dużego palca. I jeden, i drugi, ale mnie zawsze buty obcierają. Wymoczyłam sobie teraz stopy, jest dużo lepiej, już mnie nie bolą. Nie bolą. To normalnie skórę mi, wiecie, zdarły. Myślałam, żeby też je wziąć, ale one nie pasują do tej spódnicy i nie będę brać żadnych innych butów, tylko te chyba superstary. Tak myślę, ale tego też nie wiem. Także jutro znowu zakupy, pojedziemy, tylko tak jak mówię, już bardziej na jedzeniowe. No i co? No i nic, no i będę i potem od poniedziałku do środy do pracy i w czwartek lecę. Będę Wam coś nagrywać, myślę, na Instagramie. Także jeżeli mnie nie obserwujecie, to zachęcam Was do obserwowania mnie na Instagramie. Tam będzie mnie na pewno więcej. A jeśli chodzi o YouTube'a, no to zobaczymy się po moim, nie po moim powrocie, po wylocie rodziny. No. Także gdzieś tam pod koniec sierpnia. No, lecę, uciekam. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Pa!